Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars yy, i pokażę wam, jak mieć odblok, jak mieć nieskończonego yy, Edgara. O. Uuu, oferta specjalna na dachowca Bula. Ciekawe. Czekaj, ile? siedemdziesiąt? Ale z, nie mam zabłyskotek. Aj, to szkoda. Misję co zobaczymy. Aha. No i tak będziemy grać na duo pewnie. Albo solo Edgarem. Dobra, ja ten filmik wziąłem od Falela, jak zrobić nieskończonego Edgara. Będzie to tyle potrzebnych. Polatajmy. Super atak Edgara doładowuje, doładowuje się szybciej o pięćset dwadzieścia pięć procent przez cztery sekundy. Ładunki na mecz trzy. To wtedy tego nie mówiłem. Hardcore'a raczej nie potrzebujemy. Tutaj będzie potrzebne yy, zwiększa yy, ten dodatkowy gadżet, zwiększa liczbę użyć gadżetu na jedną bitwę. Na bitwę o jeden, o jedną, o jednego. Tutaj Gwiezdna Moc będą rękoczyny. Edgar otrzymuje punkt dwadzieścia pięć procent punktów życia od zadawanych przez siebie obrażeń. Tutaj będzie tarcza do tego też potrzebna i tutaj będzie hiper doładowanie. To ja to wziąłem od Falela. Falel zrobił ten. Subskrybujcie i lajkujcie. Polecam wam y, aktywność, y, klub Aktywność. Polecam wam jeszcze takiego youtubera Damian i macie tu moje I D, zapraszajcie, ja, ja wszystkich przyjmę i zaczynamy. Ściszę. Dobra, tak może być chyba, żeby było mnie lepiej słychać. A, i jak widzieliście wczorajszy odcinek, ej, co? O nie, ja wziąłem hardcore'a. Ja, pomyliło mi się. Chyba, co ja zrobiłem? Kurde, hardcore'a wziąłem niechcący. O, dobra. Ale ten hardcore trochę pomógł.
Kurde! Dobra, czekamy. Dobra, jestem. Zatrzymałem. No i przegrana. Idealnie była przegrana. Przegrana. Dobra, widzowie, teraz zmienię tego gadżet. Dobra, polatajmy, jest. I zaczynamy. Będzie dzisiaj z Robloxa i to z Robloxa będą chyba na części, bo to będzie Tycoon. Ale zobaczycie w sumie dzisiaj sami. A jak nie, to będzie po prostu długi bardzo. Kurde! Dobra, zlany. Będzie mi tu bił tej Jackie. Moja Jackie. Nie wiem, widzowie, co mówić. Ale to cringe'uwa. Jest, poszło. Mam już gadżet. Ty, jaki gadżet? O kurde.
I pojechała i wzięła.
Nie gonię go.
Kurwa, ja
I mamy doładowanie. Hiperdoładowanie. Nie, nie wykorzystałem go. Przyciągnij go. No i super.
to jeszcze zamówię, kurwa.
Super przegrana. Bardzo super przegrana. Nie zdążyłem wam nawet pokazać tego. Ale tutaj sobie odbierzemy Stardropika. I robię to nosem, nie patrząc. Eś, eś, eś. O, słaby. Yy, dobra, pokażę wam to lepiej na... Albo nie, będę na prawdziwej klasie pokazywał.
Nie być kurwa, zamknąłem telefon, za te kurwy wyjebane. A Natalii mówię.
No i super. A, jak widzieliście, to jest ten Startoon, y, to ta emotka, to ja niestety ją grałem. Przepraszam. Bo zapomniałem, że ja miałem to nagrać. O kurde, szelka, nieźle. Kurde! O dobra, już myślałem, że przegrałem.
Nie wiem, nie wiem, no ale kurwa rację, jak on powiedział, co się ma w ramencie.
No i super.
To kurwa mi się tak mogę teraz rozmowy dosięgnąć. Internet mu chyba to kurwa Nie, już nie tam, to kurwa było włączone automatycznie.
Co on się boi?
No kurwa zapierdalę, bo tu ludzie
Kurde, ale blisko! Oho, ho. Co on robił? Ten Mortis stał w miejscu. Dobra, nie pokażę, nie pokażę wam dzisiaj. Nie, pokażę, spróbuję, spróbuję. Ta ok... A, to nie.
To tam teraz ustaliłem wszystko gościa, to
Nie, ja weszłam w profil.
do Majka i najstarszego programowania, jak to weszło w
Nie zapraszam. Ja se jakiegoś gościa od razu zaproszę. Dobra, widzowie, jestem. Znalazłem się z jakiegoś gościa.
Ale
Yy, I talon, to on będzie, on gra jakąś tarą. Oj, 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 oj. No to nieźle.
i to jest kurwa
Dobra, ta. Tu. Nie, Dina, Dina, Slina. Dobra, Tala, o nie, i Spike wziął. Dobrze. Mhm. Łączą se. Dobra, idę tego Dynamaja. Kurde. Dobra, przegrana będzie. Ta Bibi już po nią idzie. Ucieczka! I ten, i ten, jak on się... Farel mówił, że to może pokona nawet takiego sześciotonowego kogoś. Takiego, o, takiego... No i Farel kłamał! Farel kłamał! Jaki gość! Okłamał, niby może pokonać, a nie pokonuje. Ledwo co gramy. Już. Nie no, dobra, ona da się pokonać? Super, super, dobra, nie. Ta, o, ta Tara nie umie grać. Nie no, ja nie chcę z nim grać. Uff, nie wiem co. Możemy, a nie. Zagram z baterię pięć na pięć.
O, jest, widzowie, właśnie godzina dwunasta, ja dwie godziny temu wstałem, a ten odcinek spuści się dopiero gdzieś za parę godzin, szesnasta, siedemnasta, jakoś tak. Patrz, chowałem się, chowałem się. Feniks! Feniks! No i wiedziałem, że tak będzie. Zacina mi. Dobra, widzowie, przepraszam, że mi zacina. Nie! Boże! Super! No dla widzowie chyba mi przestało zacinać. Ej, ale on, oni do nas wbijają. No nie, no serio? Ale to jest wkurzające. Nie, no nie da się tym grać. Nie da się tym grać. Widzowie, nie da się tym grać. Nie no, super. Sema, sema, sema. Aha, aha. Ciekawe, co będzie z Robloxem. Będzie mnie pewnie ciągle wywalało. Nie no, super. Widzowie, wy nie wiecie, jaki ja jestem, gdy przegrywam poza nagrywaniem. O, Boże, wy naprawdę nie wiecie. Dobra, widzowie, to jest koniec, nie pokazywałem wam, jakie jest niezniszczalnie. Przepraszam, to wina Falela, nie moja. Jak to Falel oglądasz, co wątpię, to to nie działa w ogóle. Subskrybujcie i lajkujcie, narka. Jakby coś to nie mówiłem do was, tylko do Falela. Pa.